Końcowe rozstrzygnięcia sezonu to jest ten czas, który rozróżnia chłopców od prawdziwych facetów. Musimy pamiętać, że ostatecznym celem tego wyzwania jest nie tylko powrót Zawiszy Bydgoszcz tam, gdzie jego miejsce, czyli na szczyt, czyli na początku dostanie się do ekstraklasy, a potem zajęcie w niej jak najwyższego miejsca, najlepiej pierwszego i się utrzymanie, ale poprawa Polski w klubowym rankingu UEFA. Zobaczmy, jak to wygląda w tym momencie. No widzimy, że Polska na chwilę obecną utrzymuje się na, to znaczy chyba nawet spadła, jest na 23 miejscu, bo w tym roku Polska zdobyła tylko nieco 2000 punktów i jest to najgorszy wynik od 3 lat. Kiedy posegregujemy sobie to według najwyższego wyniku, widzimy, że Anglicy, Włosi i Niemcy, Anglicy i Włosi, jeżeli nic się tutaj nie zmieni, bo za chwilę chyba będą finały europejskich pucharów, to dostaną dodatkowe miejsce w Lidze Mistrzów, a Polska, jeżeli byśmy wzięli pod uwagę tylko ten sezon, jest bardzo, bardzo daleko z tyłu. A my zobaczmy sobie końcowe rozstrzygnięcia w najlepszych europejskich ligach. Widzimy, że skończyła się właśnie Premier League, Liverpool zdobywa mistrza, a Manchester United nie zdołał zakwalifikować się do europejskich pucharów, gdzie tracił do następnej Aston Villa aż 10 punktów. Ligę włoską, Serie A wygrywa AC Milan, proszę bardzo, 2 punkty przewagi nad broniącym tytułu Napolim. W lidze hiszpańskiej z kolei Real Madryt całkowicie zdeklasował rozgrywki, 12 punktów przewagi nad Barceloną. Spójrzmy jeszcze, jak to wyglądało w Bundeslidze i tutaj zobaczcie, co się tutaj wydarzyło. Bayern Monachium 29 punktów przewagi, tylko jedna porażka, on zdobywa mistrzostwo. W lidze francuskiej pewnie nas tu nie zdziwi, że Paris Saint-Germain wygra tą ligę. Oczywiście oni z kolei mają 24 punkty przewagi. A my już teraz wiemy, w pierwszy dzień tygodnia poprzedzający nasze przedostatnie już spotkanie z Polonią, że Maciej Kona wypada nam ze składu, będzie pauzował za żółte kartki i ta sama kara spotyka Igora Sobieralskiego. Ciekaw jestem, kto zagra na lewej stronie pomocy. Poliński powoli się kuruje, ale kurczę, on tak długo nie grał. 6-12 dni, no zobaczymy, ale myślę, że nie liczyłbym tu na nic więcej jak na jakieś wejście z ławki. Prawdopodobnie będzie tak, że Sochań, przepraszam, nie Sochań, on gra w środku pomocy oczywiście.
Wskoczy Sacharuk na lewe skrzydło. Po złych informacjach przychodzi także czas na dobre nowiny, bo Jakub Bojas w końcu zakończył rehabilitację i po kontuzji wznawia treningi z pełnym obciążeniem, ale z uwagi na to, że jesteśmy o wiele lepiej notowani niż nasz rywal w następnym meczu, zdecydowałem, że my go udostępnimy, naszego najlepszego napastnika, na następny mecz. Niech sobie jedną połóweczkę zagra w rezerwach i żeby w następnym meczu już był do naszej dyspozycji. Nasz bramkarz Michał Oczkowski również wraca po kontuzji i tak samo jak w przypadku Bojasa, następny mecz zagra sobie w rezerwach. My już tutaj mamy pierwsze informacje, jeśli chodzi o naszych rywali. Widzimy, że Jędrzej Drame to jest bardzo skoczny i silny zawodnik, więc przykleimy mu taki plaster i postaramy się go krótko kryć. Tu z kolei na lewym skrzydle mamy szybkiego Jakubowskiego, także na paliwodę nie skorzystamy tu na pewno. Jego wystawimy na środku obrony oczywiście w pierwszym składzie. Jego nie będziemy, agresywnie będziemy starać się odbierać piłkę i totalnie nie będziemy próbować go kryć. No i jest jeszcze ten Buczma, szybki, wahadłowy. Również postaramy się tutaj agresywnie do niego podejść. No nie, krycie sobie zostawimy, bo to nie ta pozycja. Jak widzimy, u bukmacherów jesteśmy oczywiście zdecydowanym faworytem, to nas nie powinno dziwić. Co tutaj mamy jeszcze w naszej skrzynce przed meczem? Rozmowa z zespołem o szansach na mistrzostwo. To nie był... No, musimy tutaj uważać, żeby za bardzo nie wywołać presji na naszej drużynie. Pogadamy sobie teraz z nimi. Zdobycia tytułu, no może nie. Byłoby czymś... Dajcie siebie wszystko, może nie. Nie przejmowali się całą tą gadaniną. Przed nami jeszcze wiele spotkań. To może... Tak jest, zagrajcie jak w każdym meczu i tutaj jest reakcja taką, jaką oczekiwaliśmy. Postarajmy się zagrać jak najlepiej, zobaczmy, co z tego wyjdzie. Tak właśnie to chciałem usłyszeć i dobrze. Naszych zawodników widać to podbudowało. No nie ma sensu wywoływać tutaj presji, zwłaszcza że to nie był cel przede wszystkim naszego zarządu. Oczywiście mój był, ale głośno w szatni nigdy o tym nie mówiłem. Całej drużynie praktycznie oprócz Sochaniowi chyba tylko przedłużyłem kontrakt, z tego co pamiętam, ale oczywiście z iloma zawodnikami przedłużymy umowę. To już wynika z tego, w jakiej lidze będziemy grać w przyszłym sezonie i jakiej jakości piłkarzy będziemy potrzebować. To samo jeśli chodzi o sztab. Na razie sobie to zostawimy. Czekamy już na 1 kwietnia. To data naszego następnego spotkania, czyli jeden dzień. I tak to się zaczęło! Już jest 575 jeden kibiców, znaczy już, no gramy w ogromnym upale, nie chcemy się nawet komentować tej frekwencji. Piąta minuta, oni mają rzut rożny. Goliński, nietypowe rozegranie, ale Józef jak wygrywa ten pojedynek w powietrzu, WS wrzuca jeszcze raz pole karne, Tkaczyk dwoi się i troi.
To już była stuprocentowa sytuacja? No nie, tym razem nie. Chociaż tyle, no chyba musimy tu naszych piłkarzy trochę zachęcić. Sacharuk, tym razem my mamy rzut rożny. Jest Sanocki, ale to była bomba, no kurczę, chyba za dużo siły, za mało precyzji. Myślę, że mógł zakończyć to lepiej, ale jest Sacharuk, idzie w lewą stronę. No, on ma ciężkie zadanie, zastąpić Sobierajskiego. Ale cóż, dostał szansę, nie może jej zmarnować. Marishin jest w polu karnym. I jest bramka! Michał Sacharuk, ten, na którego tak żeśmy liczyli. Czy tu nie ma żadnego spalonego? Nie! Nie! Wygrywamy! Oj, aż by się chciało teraz zobaczyć, jak wyniki innych drużyn. Zobaczymy sobie to, ale może zostawmy to dopiero w przerwie. Tak mi się wydaje, że wszyscy gramy o jednej godzinie. Nie zwróciłem na to uwagi przed rozpoczęciem meczu. Najważniejsze jest to, że strzelamy gola jako pierwsi. Ojej, już nawet nie zdążyłem wcisnąć. A jak wiadomo ze statystyk, jeżeli drużyna gra u siebie i strzela jako pierwsza gola, około 70% tych meczów kończy się zwycięstwem. Ale tutaj już mamy XG wygenerowane fajnie. No, póki co nikt z naszych rywali nam nie zagraża. Nasza drużyna spisuje się bardzo dobrze. Gdzie jest piłka? Rozgrywają od rzutu jakiegoś tutaj wolnego, ale dużo miejsca ma ten Goliński w środku pola. No, niewłaściwe pozycja naszych piłkarzy. Sławek, kasuj to, nie pozwól wrzucić! Józefiak znowu, ależ on się świetnie spisuje w powietrzu. Właśnie ten atrybut brałem pod uwagę, zatrudniając go. 36 minuta, ale bez sensu to tracimy. No może uda się coś zrobić. Znowu Józefiak gra głową. Sanocki jedzie tam po prawej stronie. Jest Okuniewicz, ależ palcami Frąckowiak to obronił. Chociaż no ja nie spodziewałem się, że w ogóle nasz napastnik odda tutaj strzał. No dobra. No fajnie by tu było jeszcze strzelić coś do szatni. No oni mają 4 strzały i 2. No nie jest to wszystko takie pewne, co się tutaj dzieje. Wygrywamy 1-0. Ostatnie wyniki i tabela. Możemy to zobaczyć. Możemy, widzicie? Czy wy to widzicie? No, dzieje się tak, że jeżeli nic się tutaj nie zmieni, zobaczmy, Wineta Wolin, Świt Skolwin, ależ oni tutaj, no, oni dopiero wyrównują się do średniej, bo szło im trochę w poprzednich kolejkach powyżej oczekiwań. Oni w tym momencie remisują i Wineta Wolin na wyjeździe w Świnoujściu również remisuje. Flota nie gra już tutaj, no praktycznie o nic, można powiedzieć. Jest raczej bezpieczna utrzymania. Elana Toruń u siebie z Gedanią Gdańsk, ale mamy tutaj szczęście. No tu się jeszcze może, jeszcze tak koło 70., 80. minuty sobie to lukniemy, ale dobra, wracamy na ziemię, czyli do tego meczu. Zobaczmy średnie nasze pozycje. Przegnięte kilometry tyle samo. No w górze myślałem, że idzie nam znacznie lepiej. To jest mniej więcej takie samo. Durekę, a my tu nic z nim nie robimy. On ma dwa kluczowe podania. Aha, on gra po drugiej stronie.
Dobra, postaramy się zrobić mu tu jakiś pressing. Durekę. No i starajmy się go może na... Nie, dobra, zostawmy to. Wracamy do gry. Druga połowa meczu. Tak, możemy zagrać jeszcze lepiej, spokojnie, stać nas na to. Przecież przystępowaliśmy do tego meczu po 3 zwycięstwach z rzędu, w tym jedno z pucharów, ale niestety jesteśmy pod naszym polem karnym, oni mają rzut z autu. Kozłowski, uda nam się to zatrzymać? Nie, jest rzutka! Jest niecelny strzał, na szczęście. No dobra, musimy patrzeć, czy oni nie robią jakichś zmian. Póki co nikt się tu nie zmienia, w ich rolach tak samo. Wkraczamy w 60. minutę, Sławek żółta kartka. Czy on tutaj Goliński gra po jego stronie? No nie, całkiem nieźle na razie jest. Taktykę zostawiamy tą samą, ale Sławka musimy się, mówiąc kolokwialnie, pozbyć. Wpuścimy Tomka Kolusa. Dam mu ze wsparciem, no nie chcę, żeby on tak za bardzo się zapuszczał. Co prawda, no nie wygrywamy nie wiadomo jak, ale on jest przyzwyczajony po ostatnich dwóch meczach. Niech tu będzie wsparcie. Jakby nie daj Boże trafił się tu jakiś remis. Zmienimy na atak. Krystian Sanocki, jest żółta kartka. Ale co my tu możemy zrobić? On jest trochę zbyt... no... Hachuła ewentualnie. Jest Rugowski. Hachuła z ławki nie grał źle, ale czy to nie będzie dla niego za dużo? Nie, na razie zostawmy. Dobra, Koziarę zdejmiemy za Rezela. Na razie tylko tyle. Spójrzmy, co się dzieje jeszcze w innych spotkaniach. Ojej, czemu ja nie mogę tego powiększyć? Jak ja to powinienem zobaczyć? Ostatnie wyniki. Dobra, zostawiamy, nieistotne. Przekonamy się po meczu. No, dalej, oni nie robią zmian. O, kurczę, co my tutaj mamy? Komunikat, jedna kartka od zawieszenia. Dobra, my się na razie tym nie będziemy przejmować, my to musimy dociągnąć do końca. No nic, spróbuję zdjąć tego Sanockiego, to znaczy zdejmę go. Czy to będzie Rugowski? Nie. On tu widzę poddenerwowanie. No Polińskiego nie, bo on tu dalej jest jeszcze z kontuzją. Bojas mógłby teoretycznie zagrać. Dobra, damy mu szansę. A niech się dzieje. Co chce. Dobra. W porządku. Będzie to trochę ryzyko. On wystąpi w końcówce i dzień po tym meczu. On zagra tą jedną połowę. Sochań jest już bardzo zmęczony, ale jeszcze damy mu pograć chwilę. Ile my tu możemy zrobić przerw? 3 przerwy w grze, no to dobra. Na tą ostatnią zmianę wykorzystamy jeszcze jedną i Hachuła wejdzie za Sanockiego. No w porządku, chłopaki. Ostatni kwadrans.
Co my tu możemy jeszcze zmienić? Dobra, 81. minuta, szykuje się tu jakiś atak dla nas. Sochań, ledwo dysząc, jeszcze podąża, jeszcze próbuje coś zrobić. Uruchamia na prawej stronie Malesina, tam był, aj! Prawie doszła ta piłka do Bojasa, czy zdoła ją chwycić? Jest, odgrywa jeszcze do Maciejewskiego. Będzie strzał dystansu, jest Michał Resel! Chyba to był błąd bramkarza! Ale jakie to ma w tym momencie znaczenie, skoro strzelamy na 2-0? Jeszcze raz, Bojas, czy to była asysta? No nie, to była asysta drugiego, trzeciego stopnia. Ależ ten bramkarz się nie popisał, Resel potrafi huknąć z daleka. Ale mieliśmy nosa do tego transferu. No nic, zobaczmy, bo tutaj fundują nam akcję dla nich. Chyba że uda nam się jakąś konterkę tutaj zrobić. 82 minuta, no nie. Nie chcielibyśmy tu zaraz wrócić. Znowu tylko do jednego gola, ale jest Kolus, on ma bardzo dużo siły, chociaż w tym upale i tak sporo już pewnie stracił. Na spokojnie, chłopaki, na spokojnie to rozegrajcie. Maciejewski podaje do Sochania. Ech, zaraz go musimy tutaj chyba zmienić, albo Maciejewskiego. No nie wiem, kogo my tu możemy wpuścić. Zaraz rzucimy okiem na naszą ławkę rezerwowych, ale to będzie po tej akcji, bo my tutaj staramy się podwyższyć jeszcze na 3-0. Jest znowu Maciejewski, jest znowu Resel, huknął, ale tym razem nie dokładnie. To znaczy dokładnie, ale bramkarz to broni. Ale nas to kosztuje nerwów, to wszystko, a i nie ma. Nie ma, dobra, mamy 84. minutę. I tak jak mówiłem, pora na ostatnią zmianę. Nie no, Leonowicza w środek pomocy nie będziemy wstawiać, Rugowskiego, no niewiele tu możemy zrobić, bardzo niewiele. Zmieńmy kogokolwiek, może w ten sposób. Zmieńmy Ilię Malisina, wpuścimy Urbańskiego i Urbańskiego. O, zdejmiemy sobie zapali wodę i sobie tutaj na spokojnie doczłapmy bezpośrednim kontratakiem do końca. Cofnijmy się troszeczkę niżej. O kurczę, no żeby tutaj nie przeholować. Czy to była dobra zmiana taktyczna? No nie wiem, zobaczymy, co będzie z tej akcji. Bo my już tutaj naprawdę mamy bardzo, bardzo mało siły. 86. minuta meczu. Ale to był wspaniały blok! No niesamowite! Pomimo tego, że był spalony, Urbański świetnie go zablokował. I koncentracja, panowie, koncentracja i zaraz się dowiemy! I zaraz zobaczymy, czy już ten mecz nam na coś odpowie. Dobra, nie czas na analizy. Jak najszybciej chcemy wiedzieć. Nie patrzymy nic. Średnie pozycji, jakie to ma w tym momencie znaczenie. Dobre zwycięstwo na poziomie. Uwaga, uwaga, uwaga! Spójrzmy w tabelę. Nie! Jeszcze nie! Kto tutaj? Elana przegrywa z Gedanią Gdańsk. Oni nie wymyślili. Znieśli tej presji, czy wy to widzicie? Czy wy to widzicie, co tutaj się odwaliło? Wineta Wolin do 94 minuty przegrywała 2-1 w Świnoujściu. 95 MH, 97 Cyburt.
Za nie mówiłem. W następnym meczu z Winetą Wolin wystarczy nam remis, ale jeżeli przegramy, to po awansie. Jednym z dylematów przed najważniejszym meczem w tym sezonie będzie to, kto zagra w bramce. No i co? Z pomocą przychodzi nam analityka. Zobaczmy, czy Tkaczyk, czy też Oczkowski powinien wystąpić w tym meczu. Rzućmy okiem na przykład na stracone gole na 90 minut. Tkaczyk ma 0,84. Oczywiście, on rozegrał tych meczów mniej, no ale to jest średnia na 90 minut. Oczkowski, do tej pory nasz podstawowy bramkarz, w tej statystyce ma 1,37, czyli wpuszcza o wiele więcej. Stracone, obronione na 90 minut, może zobaczmy. 3,07, Tkaczyk ma 2,36, no ale wiadomo, to wynika z tego, że po prostu ma mniej ku temu szans. 4 czyste konta, ale tu wiadomo, to już nie jest na 90 minut. Ale to, co wygląda dobrze u Tkaczyka, to procent obronionych strzałów, bo zobaczcie, on jest praktycznie jednym z najlepszych zawodników w lidze w tym momencie. Poza tym on ma lepszą gotowość do gry, dlatego że poza tym Oczkowski wraca po kontuzji, więc no to będzie duże ryzyko w tak ważnym meczu go teraz wpuścić. No Oczkowski wygląda tu znacznie gorzej, także stawiamy na Tkaczyka. I na kogo nie będziemy jeszcze mogli liczyć? To znaczy na Oczkowskiego możemy, ale wybieramy, że on będzie na ławce. Sanocki. Niestety Sanocki jest zawieszony, także Sacharuk tym razem nie zagra na lewej, ale na prawej stronie. Bukmacherom ciężko jest tutaj w ogóle przewidzieć, kto może być tu faworytem. Oceniają to 50 na 50, a jako że najlepszą obroną jest atak, to my postaramy się w tym meczu zagrać ofensywnie. Co tu jeszcze widzimy w naszej skrzynce dzień przed meczem z Winetą Wolin? Czy mamy zwołać zebranie o szansach na mistrzostwo? No dobra, zwołajmy. Potrzebujemy remisu, zagrajcie bez nerwów, by presja wyników nas przytłoczyła. Tak jest! I o to właśnie chodzi. No remis nam daje. No jeżeli uda się tylko pierwszym strzelić gola, no to wtedy będziemy blisko, ale wiemy, że Wineta po ostatnim meczu gra do końca. Nawet jeżeli będzie to 93 minuta, to nic jeszcze to nie znaczy. No i to już jest ten czas, 8 czerwca, godzina 15. Wszystkie mecze o jednej godzinie, ale tylko dwa zespoły zostały w grze. Co my tu mamy? Jakub Bojas też sprawnościowe. Chcę go wystawić w pierwszym składzie, ale nie wiem, no gotowość do gry jest tu, traci gotowość do gry. No i to jest ten dylemat właśnie, co zrobić, co by to było lepsze, ale no... Czy Okuniewicz albo Leonowicz są aż tak w dobrej formie, no to oceny mają niezłe. Zostawimy Bojasa, zostawimy.
Spróbujemy go wystawić od początku, jeżeli by coś nie grało, to ewentualnie dokonamy jakichś zmian. Spójrzmy, jak oni będą grać. 4-3-3, czyli formacja na formację. No, jeśli chodzi o prędkość, to jakoś tutaj nie ma dużej tragedii. Tutaj postaramy się agresywnie. Kurczak. Dobra, zaraz zobaczymy, jakie tu są ich prognozowane role. Ululululu. Dwie mecale, trochę będzie dom szerzej grać. No dobra, całą tą trójeczkę chyba. Oprócz tego szybkiego może, dobra. Kurczaka postarajmy się agresywnie. I tutaj tych dwóch gagatków spróbujemy w ten sposób. Jeszcze raz rzut na skład, żeby w niczym się tutaj nie pomylić. No co, no najlepsza nasza jedenastka. Jedziemy! No nic, nie przewiduję, że on zagra 90 minut, ale zobaczymy, jak długo się uda. No i co my tu możemy mądrego powiedzieć? Wygrajcie ten mecz dla kibiców, przypieczętujcie zdobycie tytułu, czy tu nie będzie? Nie może się po prostu dobra pasa skończyć i tyle. Dobrze, dobrze to podziałało. Żadnej czerwieni nie było. No i tyle. I to się zaczyna. No musimy przez to przejść. Malisin. Gramy w rezerwowych białych trykotach. Jest rzutka w pole karne, jest Sobieralski, jest Bojas, ależ on to spudłował. Stuprocentowa sytuacja. Po raz pierwszy Bojas pudłuje. No, czy ja tutaj nie popełniłem błędu? I jest bramka! Jest Sobieralski! Jak to się zaczyna? Zaczyna się rewelacyjnie. Bojas popełnia błędy, ale ich bramkarz też. Wineta Wolin 0, Zawisza 1. O, już miałem tutaj dokonać przemowy. Jak to może nie pomyślałem z Bojasem, ale my wygrywamy, czyli to, co chcieliśmy, to się właśnie dzieje. Uspokajamy całą naszą ekipę i przyglądamy się, co oni robią. Stop, bo mamy tu schodzącego napastnika, no to zaraz go na lewą nogę. Leśniak. Pierwszy kwadrans za nami. Mamy dobre sytuacje, ale oczywiście no Bojas tutaj nie wyszło. Rzut rożny, dochodząca piłka. Co oni zrobią? Ależ tutaj strzelił z woleja Leśniak, ale nie trafia. Póki co Wineta gra tak, jak to sobie zamierzyła przed meczem, ale mamy jeszcze jednego wysuniętego rozgrywającego. Nie wiem, czy tam nie powinniśmy ich presować jeszcze na prawej stronie. Jest nasza piłka, żeby tylko nie popełnić błędu. No na pewno nasi zawodnicy mają teraz plątane nogi. No po cichu liczyliśmy na ten awans, ale nikt głośno o nich nie mówił. 26 minuta. Rozgrywają od własnej bramki. Zieliński, tak, tak. Atakuje te półprzestrzenie, czyli tak jak miało być, a potem znowu rozgrywa do środka, ściąga naszych zawodników i pozostawia środek wolny. Jest Leśniak i pewnie poda poza pole karne, no kasować to! Co tam było? Nie było faulu. O kurde, może lepiej jakby był z takiego daleka i tak by nie strzelili. Ależ nas rozklepali, który to zablokował, chyba to był? Tak, Paliwoda! Ależ nas uratował.
No nie wiem, czy Bojasa nie będziemy zmieniać. Tkaczyk pięknie wychodzi, ale on jest pewny. Fantastycznie. Mu te ostatnie mecze wychodzą, wykorzystuje swoją szansę. No Bujas póki co nie zachwyca. No nic, zobaczymy. Może będzie miał okazję wykazać się w tej akcji, ależ by to było, gdybyśmy strzelili tutaj jeszcze do szatni. Jest Kona, jest Koziara, Józef, jak to musi być gol, jest bramka! 45. minuta, trzecie trafienie w tym sezonie, 2-0, ależ końcówka sezonu. Stały fragment gry, no fajnie, że tutaj nie był naspalony i w tym momencie oczywiście jest za co chwalić, chwalimy całą drużynę. I teraz czy powinniśmy się cofnąć, czy zostawiamy tak jak jest? Zostawiamy chyba, oni nie stwarzają sobie za bardzo sytuacji. Tak zrobimy, tylko oczywiście tutaj Bojasa zdejmiemy może, damy szansę Okuniewiczowi. A poza tym jeszcze Sławek niech tak się nie zapuszcza pod ich pole karne. Świetnie sobie radzicie, tak trzymać. Tak trzymać. Czy tutaj na koniec tego odcinka przyjdzie nam świętować awans? Za chwilę się o tym przekonamy. I czy tu będzie karny? Jest karny! 47 minuta. Kto podejdzie do piłki? Byłby Bojas, ale jego już nie ma na placu gry. Jest Koziara. W poprzednim meczu trafił. Czy będzie tym razem? Nie. Suliński broni. Oj. Żeby nie było, że ten karny będzie śnił mu się po nocach. Tam była jakaś zmiana. Aha, oni zmycali na biegacza, przesunęli Zielińskiego. No dobra, my tu nic nie będziemy robić. Wszedł Emsze, ale też go zostawiamy bez żadnych instrukcji. Oj, już nie mogę usiedzieć na tym fotelu, już coraz bardziej mnie nosi. Jeszcze 5 meczów temu już praktycznie byłem pewny, że z awansu nic nie będzie, ale tutaj pojawiają się szanse. Wineta Wolin musi strzelić nam 3 gole, ale wiemy, że oni potrafią to zrobić. Ten mecz się jeszcze nie skończył. Paliwoda, jest Sławek. Rozgrywa do Kony, brawo. Koziara idzie środkiem boiska, no nie jest tu w tej lewej półprzestrzeni. Jezu Koniewicz, znajduje go tam. I jest podanie do środka Sacharuk, ale to była bardzo trudna pozycja. No nie wiem, czy on nie powinien w tej sytuacji przyjmować. Dalej staramy się chyba grać ofensywnie. Tutaj myślę, że można kogoś zmienić. Mamy naszego super rezerwowego, czyli Resela. On najlepiej, może być cofniętym rozgrywającym, ale nie, ja Sochania sobie tutaj potrzymam, bo do tej pory, jak tak przeprowadzaliśmy te zmiany, fajnie to wychodziło. Sławek gra bardzo dobrze, więc też go na razie nie będziemy zmieniać. Dwie zmiany zrobiliśmy póki co, potem mamy tylko jeszcze jedną przerwę. Nie, to już jest ostatnia przerwa w grze, więc jeżeli chcemy robić zmiany, to teraz. Poliński, ale nie wiem jak z jego gotowością do gry. Nie, nie, Sobieralskiego nie będziemy zmieniać. Co my tu możemy jeszcze? Co my tu możemy?
Wiecie co? Zdejmę Konę może. Za... O kurczę. O kurczę, ale się walnąłem. Nie ma naszego zmiennika, defensywnego pomocnika za niego. No to nic. A tak to jest tu problem. Urbański mógłby grać, ale on w tym sezonie jeszcze w ogóle nie grał na tej pozycji. Zostawiamy, zostawiamy tak jak jest. Nie wiem, czy kondycyjnie damy radę, ale trudno. Chociaż nie. Nawet jeżeli do tego wrócimy chyba, to jeszcze dalej to będę miał. No dobra. Poczekajmy do jakiejś 75 minuty. O! I tu się coś u nich pozmieniało. Cyburt, Kurczak, Omura. To jest już pomocnik odbierający piłkę. Taką pozycję sobie wybrali. Nie, no to jego tutaj już... Jego już tu nie będziemy presować. Oszczędźmy sił naszym piłkarzom. Ostatni kwadrans przed nami. I oczywiście to jest moment, gdzie będziemy apelować o koncentrację. Wygrywamy 2-0. Ale cały czas powtarzam, ten mecz się jeszcze nie skończył. Przytłoczony uwagami? A co ja takiego do nich powiedziałem? A! Zaapelowałem o koncentrację. No nie podobało im się to. No dobra. Wyciągniemy wnioski na przyszłość. Hachua wejdzie za Sacharuka. Kolusa wpuścimy za Sławka. I jeszcze możemy zrobić jedną zmianę. No to wpuśćmy Urbańskiego tutaj i tutaj weźmiemy Paliwodę. Dobra, ostatnie z doliczonym czasem gry, jakieś 10 minut. 500 widzów na trybunach. No, nie ma zainteresowania, ale Wolin to bardzo mała miejscowość. Pewnie i to jest ta newralgiczna 91 minuta. No tylko nie to, dogoni tą piłkę, dogonił i jest bramka. Adam Nagórski strzela. No nie zdążyliśmy tego przeciąć. Kto tam był? Paliwoda już chyba wszedł. Jak my mu daliśmy? Ale poszli na obieg. Kto tu za nim nie zdążył? Sochań. A to wynikało pewnie z tego, że on tu po prostu nie ma już sił. No, czy pokażemy nam jeszcze jakąś akcję, czy nie? Nie! Wygrywamy! Wygrywamy 2-1! I popatrzcie tylko na nich! Jeszcze kilka meczów temu nie było o tym mowy, ale w tym momencie wrzucamy do gabloty pierwszy nasz puchar. Potem jeszcze mamy mecz z Elaną, ale byłoby fajnie, gdybyśmy mecz po meczu zdobyli dwa puchary. Ale ten myślę, że jest o wiele, o wiele ważniejszy. I tak! Mamy awans! Ale ciśnienie ze mnie zeszło. Łezka wokół się kręci. To była bardzo ciężka liga, słuchajcie. Sami widzieliście, jaki był ten sezon. Jeszcze mówię, te kilka meczów temu, no nawet nie byłoby o tym mowy, a w tym momencie idziemy sobie dumnie z pucharem, klaszczemy do garstki naszych kibiców, którzy przyjechali do Wolina, także widzicie, jak zmienna jest piłka, ile tutaj jest emocji. Także w następnym odcinku spotykamy się w finale Pucharu Polski i może zrobimy jakieś przymiarki do transferów, ale teraz pozostaje nam tylko świętowanie tego sukcesu!